Firma Akco spółka z o.o. z siedzibą w Paczkowie koło Poznania oferuje ciągniki kołowe Valtra o mocy od 74 do 370 koni mechanicznych oraz wyroby marki Challenger, w tym ciągniki gąsienicowe o mocy od 320 do 570 koni mechanicznych, szeroki zakres kombajnów zbożowych, a ponadto niezwykle wydajne opryskiwacze samobieżne, prasy wysokiego stopnia zgniotu i maszyny do nawożenia. Valtra i Challenger dają użytkownikom możliwość optymalnego doboru maszyn, najkorzystniejszych dla technologii stosowanych w danym gospodarstwie. Zapewniamy finansowanie Akco Finance, pomoc w uzyskaniu dopłat unijnych. Zapraszamy na www.valtra.pl i do naszej siedziby w Paczkowie przy ulicy Poznańskiej 5.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Czwarte ligowe spotkanie zawodników gnieźnieńskiego Startu po bardzo dobrym początku tego sezonu i zwycięstwie na własnym torze z Gdańskim Wybrzeżem. Później przyszły spotkania wyjazdowe, które już nie poszły naszym żużlowcom tak dobrze, ale miejmy nadzieję, że w tym trzecim spotkaniu na obcym torze nasi zawodnicy stoczą pasjonującą walkę z gospodarzami, którzy jakby nie było po dosyć sensacyjnym zwycięstwie w Rybniku są liderem ligowej tabeli pierwszej ligi. A oto skład, w jakim wystąpią dzisiaj czerwono-czarni. Z numerem pierwszym Matej Ferjan, z numerem drugim Peter Ljung, z numerem trzecim Michał Szczepaniak, z numerem czwartym Jason Doyle, z numerem piątym Krzysztof Jabłoński, z numerem szóstym Kacper Gomólski, z numerem siódmym młodzieżowiec z Szwed Linus Sundström. Zespół gospodarza, więc GTŻ-u Grudziądz z numerem 9 Dave Watt, z numerem 10 Rory Schlein, z numerem 11 Krzysztof Buczkowski, z numerem 12 Kamil Brzozowski, z numerem 13 Tomasz Chrzanowski, z numerem 14 Artur Mroczka i z numerem 15 Kevin Wolbert. My już oglądamy zawodników, którzy wystąpią w pierwszym wyścigu, a więc Matej Ferjan, Peter Ljung to zawodnicy gnieźnieńskiego Startu i Davey Watt i Rory Schlein, zawodnicy gospodarzy. Fantastycznie spod taśmy wyskoczył Peter Ljung, on jest na prowadzeniu, tuż za nim Davey Watt. No i ten wyścig, pierwszy wyścig wyjazdowego spotkania z GTŻ Grudziądz układa się jak na razie remisowo, na cały czas na pierwszym miejscu Peter Ljung, tuż za nim Dave Watt, a więc tutaj na pewno Peter Ljung będzie musiał uważać na ataki lidera gospodarzy. Na trzeciej pozycji Rory Schlein, no i niestety daleko, daleko z tyłu Matej Ferjan, a więc jak na razie w pierwszym wyścigu zanosi się na podział punktów. Miejmy nadzieję, że gnieźnianie w kolejnych wyścigach będą starali się wygrywać Kolejne gonitwy i może uda się wywalczyć tak długo oczekiwane w Gnieźnie wyjazdowe zwycięstwo. No, na razie w tym pierwszym wyścigu musimy walczyć o to, aby dowieść ten remis 3-3. To się udaje. 3 punkty zdobywa Peter Ljung, 2 Dave Watt, 1 Rory Schlein, no i niestety bez punktu Matej Ferjan, no ale jak na razie 3-3. Miejmy nadzieję, że w drugiej gonitwie, którą już obejrzymy za moment, będzie nieco lepiej. Już zawodnicy przed maszyną startową. Kacper Gomólski w kasku żółtym, w kasku białym Linus Sundström, no i właśnie Szwed na prowadzeniu na drugiej pozycji w kasku niebieskim. Wolbert na trzeciej pozycji jedzie Kacper Gomólski, no i zanosi się na to pierwsze drużynowe zwycięstwo gnieźnieńskiego Startu w Grudziądzu. Po pierwszym remisowym wyścigu 3-3 jest nadzieja na to, że w tej drugiej gonitwie obejmiemy prowadzenie, no ale trzeba dowieść te 4 punkty do mety, a tutaj bardzo mocno atakuje Mroczka, atakuje Kacpra Gomólskiego. Jak na razie młodzieżowiec gnieźnieńskiego Startu broni się bardzo dzielnie, no i gnieźnianie prowadzą 4-2. Oby ten wynik dowieść do samego końca, bo zarówno Sundström, jak i Gomólski są atakowani przez zawodników gospodarzy. Szwed w barwach gnieźnieńskiego Startu jest atakowany przez Wolberta, a Kacper Gomólski przez Mroczkę. No ale te dystanse pomiędzy tymi poszczególnymi zawodnikami się już nieco powiększyły i możemy chyba troszeczkę spokojniej przyglądać się tej drugiej gonitwie. Ostatnie metry drugiego wyścigu. Gnieźnianie zwyciężają 4-2, no i po dwóch gonitwach prowadzimy w Grudziądzu 7-5.
Zwycięstwem 4-2 kończy się wyścig drugi. Zwycięstwem 4-2 dla drużyny gości. 3 punkty zapisujemy na konto Linusa Sundströma.
A przed nami trzeci wyścig dzisiejszych zawodów. Buczkowski, Brzozowski, Szczepaniak i Doyle. Taka jest obsada na torze. Pierwszym w kasku żółtym Szczepaniak, w kasku białym na trzecim Jason Doyle, no i w kasku czerwonym Krzysztof Buczkowski na drugim torze. Na torze czwartym drugi z zawodników gospodarzy Brzozowski, no ale gnieźnianie ponownie fantastycznie rozgrywają te pierwsze metry na grudziądzkim torze, no i w trzeciej gonitwie tym razem prowadzimy 5-1. Jest to na pewno spora niespodzianka, bo liczyliśmy tutaj na to, że będziemy zdobywać punkty, że będzie tutaj wyrównana walka na torze GTŻ-u, no ale ten początek jest naprawdę imponujący, bo gdybyśmy dowieźli te 5 punktów, Start prowadziłby już w Grudziądzu różnicą 6 punktów i to po trzech wyścigach, no ale najpierw trzeba te punkty dowieźć. Jak na razie wszystko układa się po myśli czerwono-czarnych. Na prowadzeniu Jason Doyle, na drugim Szczepaniak, na trzeciej pozycji jedzie Buczkowski, to na pewno spora niespodzianka, dopiero czwarty Brzozowski. Doyle już daleko z przodu, on już jest raczej niezagrożony. Na drugiej pozycji pewnie Michał Szczepaniak.
No i gnieźnianie zmierzają po podwójne zwycięstwo, ale Buczkowski nie rezygnuje, stara się jeszcze odebrać Szczepaniakowi dwa punkty. Nie udaje mu się to na całe szczęście. Gnieźnianie zwyciężają 5-1 i prowadzą po trzech rozegranych gonitwach 12-6.
Bieg trzeci kończy się podwójną wygraną drużyny gości. 3 punkty zapisujemy na konto Australijczyka Jasona Doyle'a, 2 zdobywa jego kolega z pary Michał Szczepaniak.
Czwarty wyścig dzisiejszych zawodów na torze już przed maszyną startową Chrzanowski, Mroczka, Jabłoński i Lundström za Kacpra Gomólskiego. Gnieźnianie ponownie fantastycznie spod taśmy i prowadzimy ponownie 5-1, chociaż tutaj walczą Krzysztof Jabłoński z Tomaszem Chrzanowskim o drugą pozycję. Sundström już sunie do przodu, tuż za nim Krzysztof Jabłoński, który jest przed Chrzanowskim. Dopiero na czwartej pozycji jedzie Mroczka, a więc kolejna gonitwa układa się po myśli czerwono-czarnych. Gdybyśmy ten wyścig wygrali ponownie podwójnie, będzie to już 10 punktów przewagi po czterech rozegranych wyścigach. Takiego obrotu sprawy po tych pierwszych wyścigach chyba nie spodziewali się najwięksi optymiści. Gnieźnianie jadą fantastycznie. Obiecywali to gnieźnieńskim kibicom, że po tych nie najlepszych wyjazdowych spotkaniach postarają się odbudować zaufanie gnieźnieńskich kibiców. Jak na razie im się to w pełni udaje. Sundström przed Jabłońskim, dopiero na trzeciej pozycji Chrzanowski, a kompletnie w walce o punkty w tym wyścigu nie liczy się już Mroczka. Gnieźnianie pewnie zmierzają po 5 punktów. Znakomita postawa Linusa Sundströma, który zdobył już w dwóch wyścigach 6 punktów. W tym wyścigu razem z Krzysztofem Jabłońskim zdobywa komplet 5 punktów i prowadzimy po czterech rozegranych gonitwach 17-7.
Druga z rzędu podwójna wygrana drużyny gości, 3 punkty.
Błyskawiczne tempo rozgrywania tych zawodów. Przed nami gonitwa piąta, w niej ujrzymy ze strony gospodarzy Brzozowskiego i Buczkowskiego. Barwy gnieźnieńskiego startu będą w tym wyścigu reprezentować Ferian i Jung. Zobaczymy, jak spiszą się gnieźnianie w tym wyścigu. Ponownie te pierwsze metry należą do zawodników gnieźnieńskiego startu. Znakomicie spod maszyny startowej wystartował Peter Ljung. On jest na prowadzeniu, na drugiej pozycji Buczkowski, a Ferian stara się zmazać to niezbyt dobre wrażenie, jakie pozostawił po tym pierwszym swoim wyścigu w Grudziądzu. Dopiero na czwartej, ostatniej pozycji Brzozowski, a więc zanosi się na kolejne biegowe zwycięstwo zawodników gnieźnieńskiego startu. Prowadzimy w tym wyścigu 4-2, ale no niestety Ferian spada na ostatnią pozycję, traci ten jeden punkt na rzecz Brzozowskiego. Szkoda, szkoda, bo tutaj te punkty tutaj do samego końca będą się zapewne Bardzo liczyć. No i w tej chwili jeszcze atakowany jest na tych ostatnich metrach tego wyścigu piątego przez Buczkowskiego Peter Ljung. Niestety z 4-2 dla gnieźnieńskiego Startu zrobiło się 4-2 dla gospodarzy. Zarówno Ljung, jak i zarówno Ferian stracili te punkty, swoje pozycje zajmowane tuż po starcie. Przegrywamy ten wyścig 4-2. 3 punkty zdobył Buczkowski, 1 Brzozowski, 2 punkty dla gnieźnieńskiego Startu Peter Ljung i bez punktów w tym wyścigu Matej Ferian.